Od 2015 roku nasza firma rozwija się według zasady czystości. Ja, Aleksander Dudkowski, jestem właścicielem firmy Global Chemia Group. Moja prababcia Anna Dudkowska nauczyła mnie doceniać czystość myśli, relacji, otoczenia i ubrania. Kierując się tymi zasadami i stosując innowacyjne technologie, stworzyliśmy produkty przyjazne dla środowiska. Sailor, Mega Wash, Pure Fresh. Nasze środki czystości, proszki i żele do prania nie wpływają na kolor i skład tkanin. Marki Sailor, Mega Wash, Pure Fresh spełniają wymogi Unii Europejskiej. W ciągu 7 lat staliśmy się producentem chemii gospodarczej w Europie i jesteśmy reprezentowani w 10 krajach. Nasze atuty, szybkie terminy dostaw oraz wysoka jakość w najlepszej cenie. Zbudowaliśmy dobre relacje z naszymi klientami, gwarantując im produkty najwyższej jakości. Zapraszamy do współpracy tych, którzy podzielają nasze wartości. Sprawmy, by świat był globalnie czysty.